Sport for Brands to jest piąta edycja, ale pierwsza w Sopocie. Jest to bardzo ciekawe doświadczenie też ze sceny, kiedy prowadzisz takie wydarzenie, bo faktycznie jestem bardzo pilną uczennicą i słuchałam każdego wykładu i każdej prelekcji i każdej debaty. I choć czasami powtarzają się goście, to nigdy nie powtarzają się tematy. I to jest bardzo ciekawe, że za każdym razem ci ludzie wychodzą na scenę i zawsze mają coś do powiedzenia.
Już od pierwszego wykładu doszedłem do wniosku, że to jest kopalnia wiedzy i kopalnia doświadczeń, ale też takich trzeźwych idei.
Jako grupa Empik chcemy się otwierać na nowe branże, dlatego że nawet panele i statystyki, które są pokazywane na tym wydarzeniu, pokazują, że różne dyscypliny rok do roku zmieniają swoje zapotrzebowanie, swoje zainteresowanie i tak dalej. Więc my chcemy troszeczkę wybadać ten rynek, zobaczyć, w jakich aspektach my możemy kogoś wesprzeć, żeby on mógł nas wesprzeć.
Dla mnie to jest przede wszystkim okazja do tego, żeby zacieśniać i budować coraz lepsze relacje, bo sport i biznes potrzebują relacji, żeby razem współpracować i osiągać swoje cele.
Jestem w ogóle po raz pierwszy na tym wydarzeniu i jeśli chodzi o infrastrukturę, która nas otacza, o otoczenie, uważam, że nie mogliśmy lepiej trafić i super tu być i fajnie, że tego typu wydarzenia znajdują się właśnie chociażby w takich miejscach, jak jesteśmy na chwilę obecną.
Więc jest to fantastyczna okazja do rozmowy i do wzajemnego inspirowania się. No i takie konkretne case study, których można posłuchać, a potem wdrożyć w swoich organizacjach.